Dobry wieczór, moi mili, a raczej dzień dobry, cześć, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Z tej strony oczywiście Damian z kanału Dami Sport HD. Ze mną jest dzisiaj z kanału Shadow Typie.
Shadow.
Jak widzicie, jesteśmy na dobrze znanym miejscu. Nagrywaliśmy tutaj z Peterasem rok temu, prawie że rok temu, nagrywaliśmy vlog z tutaj świąteczny, z jarmarku bożonarodzeniowego, ale zahaczyliśmy sobie o tutaj o ten park, a teraz głos oddaję Damianowi.
I co kurwa? No, co tu dużo powiedzieć. Miejsce nocą jest magiczne, że tak powiem.
Zresztą zaraz zobaczycie to oczywiście, zostawcie łapkę w górę, zapraszam do subskrybowania kanału, tylko pamiętajcie przycisk tam na dole i link Shadow Typie będzie w opisie.
Pozdrawiam.
No, ja jeszcze przede wszystkim tam będzie też jeden materiał od Damiana, więc tutaj Damian może od razu powiedzieć, gdzieś się obrócił, <laughs> ktoś za nami idzie. Musisz powiedzieć, czy będzie ten link, czy będzie ten film, czy nie będzie.
Jak coś, to umieszczę link w komentarzu pod filmem tutaj.
Okej, dobra, no to my lecimy, zaraz wam nagramy całą perspektywę parku na Wojska Polskiego, także let's go. Dobra, nie bez powodu jesteśmy w tym parku Wojska Polskiego. Damian może wam powiedzieć dlaczego. To chodzi o czasy szkolne.
Nie tyle co czasy szkolne, co czasy mojego dzieciństwa. Często tu przychodziłem.
Ale chodzi nam o wagary.
Tak.
Tutaj myśmy przychodzili na wagary ze szkoły. Damian wam może przytoczyć szczegóły, bo
Zwłaszcza jak sobie napisałem sam zwolnienie z religii i nie chodziłem przez rok na religię, bo się nie skapnęli, że to moje pismo.
poszedł Hortex kupić. <laughs> Hortex rządzi.
Hortex!
Nie, nie, to nie jest żaden sponsor kanału ani nic. Jesteśmy w tym momencie w parku na Wojska Polskiego, gdzie klimat jest bardzo fajny do spacerowania. Nieprawdaż, Damianie?
Zgadza się.
Chyba tego
Polecam przychodzić w okresie świątecznym, gdy wszystko jest wystrojone.
No właśnie do tego ja zmierzam. Słuchajcie, vlog świąteczny w tym roku nie będzie nagrywany w Świdnicy. Chociaż może nagramy jakiś materiał, ale będzie nagrywany z Wrocławia. Tym nie wiem, czy Damian będzie ze mną, bo ze względu na to, że ja wybieram się z Peterasem, a tu Damian jak będzie chciał, to może do nas dołączy, nie? 300 na paliwo i jedziesz.
Już daję.
<laughs> Wiedziałem, że to powie.
Od razu 500 plus.
Słuchajcie, park został odnowiony w latach 2012-13. Damian, może więcej szczegółów, bo jesteś mieszkańcem Świdnicy, więc mniej więcej wiesz, jak to wszystko wyglądało, więc kamera idzie w tym kierunku.
Nie pamiętam, bo mam słabą pamięć niestety.
Ale zaczynali od tego mostu.
Tak właśnie.
Most był bardzo zniszczony. Zresztą most jest zaraz za mną tutaj w tym miejscu. Most jest za mną. Damian, może powiedz, co tam na tym moście było kiedyś.
Tak jak we Wrocławiu chyba na Odrze, też tam kłódki i takie inne rzeczy, nie?
<laughs> Tak, był na pewno bardziej zaniedbany.
Był zaniedbany. Tutaj mamy oczywiście jakiś posąg. Jak ktoś jest wolny, to zapraszam. Tutaj do dupcenia jest. <laughs> Żartuję oczywiście. No i słuchajcie, i tutaj przed nami jest fontanna. Ona w lecie oczywiście jest aktywna. Teraz, że w tym momencie jesteśmy w okresie jesienno-zimowym, więc jest to wyłączone z użytkowania. Damian, teraz powiedz ogólnie, no jakie rzeczy tutaj się działy w tym parku i za naszych czasów, jak się chodzili do szkoły, uciekaliśmy z lekcji.
No, na przykład się chodziło po północy się napić.
<laughs> Może nie po północy, za dnia też żeśmy robili, nie? Dopóki nas kiedyś Straż Miejska nie złapała.
Ale wtedy nie było tych monitoringów, wtedy można było w nocy nalegać.
<laughs> Właśnie dobrą tutaj nam teraz informację podsunął nam właśnie Damian. Chodzi o to, że w tamtych czasach, kiedy myśmy chodzili na wagary tutaj, nie było monitoringu.
Tak.
Był tylko przy stawach i tylko na moście. Teraz cały park jest monitorowany. No i wiecie, no i teraz jesteśmy na takim głównym placu, placu Wojska Polskiego w sumie, bo w sumie ten plac się tyczy tego mostu, który jest tam za mną, który już wam pokazywałem, ale tutaj koło mnie jest szkółka bokserska, więc jak ktoś by chciał dostać po ryju, to może tam iść się jeszcze uczyć.
Taka ciekawostka, ja przez miesiąc tam chodziłem <laughs> i się
Dostał manto i skończyło się. <laughs>
<laughs> Nie do końca prawda.
No. Także widzicie, to jest właśnie ten park. On nie jest może zbytnio duży, ale gdzie możemy z tego parku najbliżej dojść?
Do galerii na pewno.
A oprócz galerii jakieś do rynku też katedra jest tutaj, ale jej nie widać teraz.
Do rynku, katedra.
A powiedz mi, a jakieś środki sportowe, ośrodki sportowe, korty?
No to tam niedaleko jest
Czyli ośrodek rekreacji i sportu tutaj w Świdnicy, gdzie gra tutaj trzecioligowa Polonia Sparta Świdnica.
Sportu
Pozdrawiam wszystkich piłkarzy. A jeżeli chodzi tutaj o inne rzeczy, lodowiska, takie inne rzeczy.
No to też jest lodowisko.
Lodowisko mamy zresztą wiecie, dlaczego tak się pytam, bo on jest mieszkańcem Świdnicy. Ja jeszcze nie mieszkałem w Świdnicy do niedawna, tylko ja go sprawdzam z jego wiedzy, bo nie wiem, czy większość z was osób wie, ale Damian nie jest ogólnie, całe życie nie mieszkał tutaj. Damian jest ogólnie, pochodzi z mojego miejsca zamieszkania. On mieszkał w Jaworzynie tak jak ja przez jakiś czas, a potem się przeprowadził do Świdnicy.
2 lata.
I chyba 2 lata za dużo. <laughs> No, przepraszam was za to światło, ale no to nie jest od nas zależne. Tam jest dalej lodowisko i tam jest odnowiona droga na sportową ulicę.
Ale tam są jeszcze dwa mosty kolejowe, a to nie znane. Ciekawostka, raz pewnego razu z jednego mostu się wypierniczyłem.
Właśnie, bo ja mu kazałem nie przeklinać za bardzo. Znaczy może raz na jakiś czas przekląć, przecież logiczne, bo wiecie o tym doskonale, że YouTube wtedy bardziej minusuje te filmy, jeżeli chodzi o wyświetlenia.
Wolność słowa. Taka.
Pewnie się zastanawiacie, dlaczego, ja też mam zresztą sławki, dlaczego ma takie wielkie moce, słuchajcie, ponieważ Damian wydaje swoją w końcu niedługo pierwszą płytę.
Właściwie to mixtape, ale i tak.
Znaczy no, wyda swoją płytę z mixtape'ami, myśmy gadali o tym oczywiście na vlogu we Wrocławiu, zapraszam was bardzo serdecznie tam w opisie, bo na karcie się pojawi, że zaliczyliśmy wpadkę we Wrocławiu. Wrócimy tam jeszcze pewnie, tylko już nie do Pizza Hut.
Tak. <laughs> Do McDonalda.
<laughs> Do McDonalda możemy iść. I słuchajcie, Świdnica jest stolica polskiego boksu, no niby według Świdniczan to tak wygląda, ale chyba też się z tym zgodzisz, że tak tutaj dużo właśnie bokserów, artystów, na przykład Werde, którego bardzo pozdrawiam, z mojego miasta też jest wokalistą, więc też spoko, także mamy tutaj kilka osobowości.
Tak.
Powiedz nam oprócz muzycznego świata show biznesowego, kogoś, jakiegoś celebrytę znasz ze Świdnicy? Oprócz rapera, oprócz Sitka, bo Sitek jej wiem, że nie jest z Wrocławia, jest z Wrocławia, ani nie mówi, ani Sobel.
No.
Ktoś inny.
Buszu. Buszu.
Buszu też nie.
Buszu mieszkał się.
Ja wiem, ale mówię o kimś spoza świata rapowego i hip-hopowego.
No, nie za bardzo.
To ja wam mogę powiedzieć dwa nazwiska: Arkadiusz Piech i Janusz Gol. No i Dorota Siniewicz, legendarna siatkarka z reprezentacji Polski, która tutaj w tych właśnie murach trenowała siatkówkę, a potem wiadomo, co się stało. Także, a i jeszcze Wojciech Mann, ten co prowadził kiedyś Szansa na sukces, pamiętasz?
Tak, to ja.
Też pochodzi ze Świdnicy, więc tutaj dużo mamy takich fajnych wspomnień, jeżeli chodzi o takich celebrytów. Świdnica ogólnie jest takim miastem, gdzie ktoś u nas znajdzie celebrytów, takich właśnie dosyć znanych w polskim show biznesie. My jeszcze nie jesteśmy znani w naszym polskim show biznesie i chyba raczej nie będziemy, ale słuchajcie, kto wie, może kiedyś tak to będzie.
To wie.
A teraz jesteśmy tutaj, gdzie widzicie tą taką wieżyczkę, tak jakby, taką altanę, czy jakby to nazwać. Na tej altanie sobie ludzie robią zdjęcia ślubne. Tutaj robią, Świdnica 24 robi też oczywiście nagrywki, kiedy ktoś tutaj gra albo śpiewa, bo jest to fajny klimacik. No cóż, no to lecimy dalej. Wyjdziemy sobie teraz chyba z parku, bo Damian musi też zacząć nagrywać, bo my już jesteśmy poza parkiem, więc troszeczkę ciemno jest, bardzo was za to przepraszam. Może mi się trochę uda rozjaśnić te wideo, więc powiedz Damian, na co jeszcze będziemy tutaj zwracać uwagę? Na piękne kwiaty! Nie no kurwa, kwiaty nie są piękne, no to ja gadam. No, lecimy.
Słuchajcie, zrobiliśmy wstawkę już do filmu Damiana. <laughs> Trochę wyszło dziwnie. <laughs> Ale no słuchajcie, no początkowy vloger, więc nie ma co się tutaj go czepiać. No i słuchajcie, no teraz przejdziemy sobie na drugą stronę parku.
Poczekaj, bo jeszcze ja muszę tutaj...
I teraz za chwilę tam przejdziemy, tylko tutaj, jeżeli wam pokażę, tu jest kolejny mościk taki malutki, prowadzi rzeka, jaka to jest, Bystrzyca? Witoszówka? Jak zwał, tak zwał. Witoszówka, to jest Witoszówka, dobrze mi znana z jednego miejsca. Ja przepraszam, ja tylko wam świecę teraz okularami jak Spider-Man w nocy. W każdym bądź razie, no słuchajcie, no jeżeli chodzi o Świdnicę, jest dużo do oglądania, prawda? A tutaj piękne niebo, patrzcie. Zmrok się zaczyna pojawiać, zaraz będziemy, kurde, tymi wilkołakami. Żartowałem. Widzicie, światło jest mało, ponieważ jeszcze nie udało mi się kupić latarki do statywu, ale myślę, że się uda. Damian, bo ciebie tutaj za bardzo nie widać. Powiedz mi, powiedz nam, powiedz ludziom, jak ten vlog twój będzie wyglądał? Od czego zaczniesz?
Opiszę normalnie miejsca, gdzie przychodziłem jako dziecko i to jest właściwie moja seria na kanale vlogów, w którym wspominam miejsca z mojego dzieciństwa.
Tak, i możemy też od razu powiedzieć jasno, że tutaj się zaczęła też twoja kariera artysty, bo też tutaj zacząłeś myśleć już na temat kontentu hip-hopowego, bo nawet mówiłeś nawet nieraz o tym, że chciałbyś zacząć, ale tutaj gdzieś tam zaszła cię wena wtedy, że chciałbyś to robić.
No właśnie. Mniej więcej o to. Zawsze tutaj chodzę, taka ciekawostka, jak nie mam weny, to tutaj przychodzę i spróbuję jakoś, szukam inspiracji, że tak powiem. I czasem wyciągam telefon i w notatniku piszę wersy do piosenki, którą nagram.
Właśnie o tym ja mówię, słuchajcie, każdy w nas, w miejscu, tak jak my na przykład jesteśmy w Świdnicy, każdy z was w Polsce, nie wiem, czy nas oglądacie w Korei, Japonii, Wietnamie, gdziekolwiek, ma takie miejsce właśnie u siebie w mieście, na wiosce, tak jak wam kiedyś już mówiłem, że jest takie miejscowe, gdzie miejscówka, miejscówy, jak to tam mówicie w tym naszym slangu, chyba jeszcze jesteśmy już trochę za starzy, <laughs> żeby tak mówić, chociaż nie, jest takie właśnie miejsce, w którym wy lubicie spędzać czas, lubicie sobie dużo przemyśleć, taka refleksja was nachodzi, ale najważniejsze w tym wszystkim jest to, żeby odnaleźć samego siebie, a Damian parę lat temu właśnie tutaj, to było tak w sumie, ja nawet pamiętam tą historię. Damian się zajmował blendami już na początku, jeszcze się nie publikowałeś ich, zgadza się? Jeszcze na początku jeszcze tak nie za bardzo, bo się jeszcze wstydziłeś.
Tak.
I Damian zwiał z lekcji religii. Dlaczego?
Bo to była nuda.
<laughs> Sam sobie zwolnienie napisałeś, kurwa.
Też prawda.
No, napisał sobie zwolnienie i poszedł tutaj do parku. 2 dni później Damian przychodzi i oznajmia nam, że
Nagrywam pierwsze numery.
Że znaczy zajmuje się blendami.
Znaczy teraz nagrywam własny.
Nagrywa teraz własne numery, ale zajmował się na dzień dobry blendami.
Tak.
Tylko i wyłącznie blendami. Nie wiem, czy wy wiecie, ale Damian ma kontakty z kilkoma takimi wyższościami raperskimi, tak jak Sitek, Buszu.
No.
No ale z drugiej strony, no jakie jest motto każdego youtubera? Jak sam nie zaczniesz, to nie pójdziesz wyżej, prawda?
Właśnie.
No dobra, my lecimy dalej, bo teraz czas na nagrywkę Damiana, <laughs> także widzimy się już później.
Tak.
No będziemy szli tutaj, to będziemy jeszcze rozmawiać, bo ten vlog potrwa troszeczkę dzisiaj. Nie tak jak ostatnio ze Świdnicy we Wrocławiu, myśmy nagrali i zaliczyliśmy faila, bo bateria nam padła. <laughs> No, także słuchajcie, no widzimy się za niedługo i przepraszam was za tego Spidermana w tych okularach, ale no nie mam jak wam tego nagrać za bardzo, żebyście też mnie mogli dobrze zobaczyć. Także lecimy. Słuchajcie, mieliśmy oglądać kwiatuszki, ale niestety nie, bo tam ludzie się... Zresztą zejdź z mojej strony, bo to jest moja strona.
Chodź telewizor.
Dużo kwiatów, dużo ludzi się tam nagle zeszło. Słuchajcie, wychodzimy z Parku Wojska Polskiego, idziemy do centrum miasta, blisko centrum miasta. Nie będę wam zdradzał szczegółów, co będziemy robić. No ale no ogólnie rzecz ujmując, Damian zaczął nagrywać vloga już też u siebie.
Tak.
Więc zapraszam was bardzo serdecznie. Link będziecie mieć w opisie, w komentarzu. Damian wam go oczywiście podeślę.
Tak.
I słuchajcie, o, Bystrzyca i Dzierżoniów, jak miło. Znaczy nie pozdrawiam, nie, no pozdrawiam, żartuję. To słuchajcie, tutaj mamy lodowisko. Za mną jest lodowisko.
Niedługo się zacznie okres, zacznie się tam chodzić.
Tak, już od przyszłego tygodnia będzie można na lodowisku jeździć.
O, coś czuję, że się wyrąbię kilka razy, <laughs> bo dawno nie.
Nie wiem, czy ktoś pamięta, w 2016 roku nagrywałem takiego właśnie vloga na Facebooku, jeszcze jak pierwszy raz stawiałem kroki na YouTubie, że wtedy akurat jeździłem sobie po lodowisku. No i zapraszam was na live'a. Wtedy pamiętam, była ze mną moja właśnie żona, Ania, i był jeszcze ze mną mojej kuzynki chłopak Damian, ale to nie będę już zdradzał więcej szczegółów. Może od razu powiedzmy sobie szczerze, jaki zamiar masz do vlogowania i czy chcesz łapać na tym ludzi, czy po prostu chcesz pokazać troszkę od siebie.
Chcę po prostu zdradzać co nieco o mnie.
No widzicie, i to jest właśnie to, bo niektórzy, ja wam coś wytłumaczę.
Ja to traktuję jako taki pamiętnik wideo mój.
Słuchajcie, ja powiem wam tak, bo niektórzy ludzie nie wiedzą doskonale, co my tutaj, niektórzy przechodzą. Powiem tylko tyle, jeżeli chcecie być youtuberami, nie mam w tym żadnego problemu. Słuchajcie, na początku wiadomo, będą śmiechy, chichy, będą się z was śmiali, ale jeżeli będziecie szli do przodu, nie będziecie się tym przejmować, to uwierzcie mi, że może nawet zajdziecie dalej niż my tutaj stoimy obydwoje. Chociaż ja na swoje zasięgi nie mam co marudzić. Ostatnio ten film troszeczkę był błędem, który nagrałem, ale no nieważne, no w każdym bądź razie trzeba sobie radzić samemu.
Trzeba przejść do przodu, nie patrzeć się na innych.
No i przede wszystkim pamiętajcie, że cały czas się człowiek samo udoskonala, tak? To nie jest to tak, że W jednym miejscu tylko stoicie. Wiadomo, że poprzez montowanie filmów, nagrywanie filmów, uczycie się też w tym momencie, gdzie popełniliście dany błąd w danej sytuacji. Nie wiem, jak tu u Damiana wygląda, ale
Tak samo.
słuchajcie, no różne są sytuacje. Na przykład coś zaczniecie mówić, nie skończycie, no i idziecie do następnej sceny, tak?
Ja powiem tyle, że bardziej się w muzyce otwieram niż we vlogach, ale to też jest ten czas.
Bo po prostu jeszcze nie masz wyrobionej takiej postawy, takiej vlogowej.
Tak. A ktoś chce mnie poznać, niech przesłucha moją muzykę, bo ja mówię dużo o sobie.
O, on właśnie Zenka Martyniuka przerabia.
No chyba nie.
<laughs> Wiedziałem, że to powie. Wiedziałem, że to powie.
O ty, a ty boysów. <laughs> Disco. Na Jeżynki jedziemy.
No. Dobra, <laughs> zrobiłem jeszcze zdjęcie. Będzie na miniaturę. <laughs> Dobra, także słuchajcie, my lecimy dalej. Jest godzina 18, parę minut po 18. Idziemy teraz na drugą część parku przy ulicy Wałbrzyskiej.
Tak.
Zgadza się? Dobra, słuchajcie, wyszliśmy z parku i idziemy do miasta. Damian, chodziłeś tymi ulicami?
No, jak się czasami w podstawówce uciekało na wagary, chociaż wtedy jeszcze nie byłem tak świadomy tego miasta, gdzie ja i do kiedy, tylko szedłem prosto przed siebie.
Teraz jest taki problem, że w tych czasach młodzież ma monitoringi, więc policja i Straż Miejska już wiedzą, gdzie są w tym czasie.
Nigdzie się nie można czuć swobodnie.
Dokładnie. My w tym momencie przechodzimy koło kortu tenisowego, koło kortu do piłki, do piłki nożnej i właśnie do koszykówki, ale na betonowej wylewce. Ale więcej informacji zobaczycie na Damiana kanale.
Tak.
Także
Wbijajcie na mój kanał i oglądajcie mojego vloga.
dokładnie. W tym momencie wam powiem tylko tyle, że na tych czasów takich rzeczy nie było. Jak się szło na wagary, to nikt nie wiedział, gdzie jesteśmy, a w tym momencie do wszystkiego mają dostęp.
Zwłaszcza do dziennika elektrycznego.
<laughs> To już jest nie nasza sprawa. Myśmy tego nie mieli, uwierzcie mi. Mamy rocznik 9-5 jesteśmy. <laughs> No, także ostatni z tych takich lepszych roczników, gdzie jeszcze tych elektrycznych dzienników nie było.
Ostatni z tych prawdziwych. Tak jak
Chociaż mieli wprowadzać już, ale się wycofali w ostatniej porze. Ale to nie będziemy grać.
nasz rocznik jest taką hybrydą tych starszych i tych nowszych.
Tak, tylko że my nie będziemy grać na temat szkoły, bo to nie ma sensu. Będziemy właśnie mówić na temat ogólnym. No to są miejsca, w których my żeśmy często przebywali. Chodziliśmy tutaj za młodzieżowego. Tutaj.
Bo ja też chcę coś nagrać, tam jest
No, aha. No to dobra, Damian chce iść ten. A tutaj jest technikum weterynaryjne.
medyczne.
Weterynaryjne masz tutaj. No, także idziemy dalej, a za chwilę zobaczycie, co będziemy jeszcze nagrywać, bo delikatnie już można powiedzieć powoli ten materiał zbliża się już ku końcowi, bo nie chcemy też za dużo wam tutaj zagospodarować czasu, a też wiemy doskonale, że każdy ma swoje zajęcia, a niekoniecznie musi nas <laughs> oglądać.
Tak. Nie.
Także let's go, lecimy dalej.
Słuchajcie, dotarliśmy do dworca kolejowego. Tutaj często odjeżdżaliśmy stąd do Wrocławia. Więc słuchajcie, tutaj będziemy kończyć nasz materiał, prawda?
No.
Co to tylko no znaczy?
No niestety, wszystko co dobre musi kiedyś skończyć.
Słuchajcie, siądziemy sobie na tej ławeczce, poczekamy sobie troszeczkę, chwilę sobie pogadamy. Więc słuchajcie, przypominam wam, że pierwsza część vlogu u Damiana pojawi się już niebawem.
Jeszcze w tym tygodniu podobno.
Jeszcze w tym tygodniu, bo ze względu na to, że on chce nagrać drugą część, ale to już odbiegającą się od tego, co myśmy dzisiaj nagrali.
Tak.
Więc zostawcie łapkę w górę, zapraszam do subskrybowania mojego kanału, tylko pamiętajcie przycisk tam na dole i ten link pana będzie w opisie <laughs> albo w komentarzu, a Damian wrzuci drugą część vlogu jeszcze możliwie do soboty.
Albo w komentarzu. Sobota, niedziela jakoś tak.
Sobota, niedziela, a my w tym czasie będziemy właściwie materiały robić, bo nie chcemy, żeby się w tym samym czasie pojawiły, tylko pojawi się najpierw jeden, a potem drugi, żebyście mieli troszeczkę jasną tutaj sytuację na temat tego, co myśmy tutaj na tym materiale robili. Powiedziałem na Insta Stories, że Hortex się poleje, więc szykujcie torebki, ale się Hortex chyba nie poleje.
Tak.
<laughs> Szkoda. Harakiri byśmy zrobili za frajer. No ale no cóż, no słuchajcie, no nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Zapraszam was bardzo serdecznie na nasze social media, Instagram, Facebook, na TikTokach też nas możecie znaleźć. A jeżeli ktoś chce dołączyć do armii Damiana, ewentualnie do mojej, no to więcej informacji już dostaniecie u niego na materiale.
Pozdrawiam.
Także słuchajcie, to by było na tyle. Żegnamy was troszeczkę kolorowego miejsca. Jesteśmy przy dworcu kolejowym na ulicy Kolejowej, także to był Damian z kanału Dami Sport HD.
I Shadow Typie.
Także pozdrawiamy was, na razie i piona.